Brudas. Józio oświadczył. Woda mi zbrzydła, dość już mam szczotki, wstręt mam do mydła. I odtąd przybrał wygląd straszydła. Płakała matka i ojciec gryzł się. Ten Józio wszystkie soki z nas wyssie, od 2 tygodni już się nie myje. Czarne ma ręce, nogi i szyję, twarz ma od ucha brudną do ucha. Czy kto takiego widział smolucha? Poradźcie ludzie, pomóżcie ludzie, przecież nie można żyć w takim brudzie. Józio na prośby wszelkie był głuchy, lepił się z brudu jak lep na muchy. Czego się dotknął, tam była plama. Wołał, niech mama myje się sama, tato niech kąpie się nieustannie, stryjek i wujek niech siedzą w wannie, niech się szorują, a ja tymczasem będę brudasem. Chcę być brudasem, przezywał go stryjek. Józio nie myjek! Wujek doń mówił, niemyty ryjek. Błagała ciotka, Józiu, mój złoty, myj się. Lecz Józio nie miał ochoty. Wyniósł się w końcu z domu na czystem i zawiadomił rodziców listem, że myć się nie ma zamiaru, trudno. I poszedł mieszkać dokąd? Na brudno.